Anton Baulenas jest pisarzem w tej chwili 50-letnim. Zaczął swoją karierę od twórczości dramatycznej. Pisał sztuki, które wystawiał z własnym zespołem. Następnie zaczął też publikować opowiadania i powieści powieści realistyczne, historyczne, również powieści erotyczne i jedną właśnie z tych powieści związanych z najnowszą historią Hiszpanii jest powieść Zaworek Kości, którą tłumaczyłam. Paulonas jest też dziennikarzem i ten jego Dziennikarski temperament e, zmysłu obserwacji, e, zaangażowanie e, dochodzi do głosu e, w powieści przetłumaczonej na język polski. Zaworek Kości to jest e, powieść e, osadzona e, w najnowszej historii e, Hiszpanii w okresie e, wojny domowej i e, Wczesnego frankizmu. To jest też powieść przygodowa o młodym człowieku. Nazywa się Genezjusz Aleu, który stara się zrealizować obietnicę daną ojcu stara się pomścić śmierć przyjaciela. I e, ukrywa swoje właściwe e, intencje pod e, maską hipokryzji po to, żeby e, osiągnąć, e, osiągnąć swój e, cel, e, spełnić e, obietnicę, e, ale też ma e, inny m, e, motyw, bardziej e, przyziemny, e, szuka skarbu. I powieść opowiada również o bardzo drastycznych historiach z przeszłości Hiszpanii, w centrum zainteresowania autora jest obóz koncentracyjny w Środkowej Hiszpanii, w którym więzieni byli Republikanie po przegranej wojnie domowej. Baulonas jest autorem bardzo popularnym i powieść, która została napisana z tak, takim ogromnym zaangażowaniem i która porusza tematy jednak ciągle. Dyskutowane, ciągle polemiczne, ciągle w Hiszpanii ważne, została przyjęta bardzo dobrze. Otrzymała nagrodę imienia Ramona Liulia, przyznawaną przez wydawnictwo Planeta. No i również została dostrzeżona jako głos w dyskusji na temat tej historii najnowszej, w której jest jeszcze mnóstwo białych kart. I wtedy, kiedy została opublikowana powieść Zaworek Kości, wtedy właśnie w, na początku XXI wieku dopiero rozpoczynano ekshumację masowych grobów, w których anonimowo zostali pochowani ludzie, rozstrzeliwani. W w latach czterdziestych, tuż po zakończeniu wojny. I właśnie o, o tych masowych grobach e, wspomina w swojej powieści Baulenas.